W ostatnim czasie wiele osób zadaje pytanie, czy wobec licznych problemów polskiej gospodarki, czy wobec licznych gwałtownych wydarzeń na globalnych rynkach finansowych warto inwestować w waluty. Tutaj przy tej okazji warto rozwiać kilka mitów i wskazać na to, jak to z tymi walutami do końca jest. Pamiętajmy o tym, że na rynku walutowym nie inwestujemy w daną walutę, ale albo podchodzimy do niej jako do części innej inwestycji, albo też bierzemy ze sobą, składamy ze sobą dwie różne waluty i zastanawiamy się, jak wartość jednej zmieni się względem drugiej. Zacznijmy sobie od tego drugiego przypadku, gdzie na przykład oczekujemy, że polski złoty, powiedzmy z tytułu wysokiej inflacji, czy też odpływu kapitału napędzanego obawami o koronawirusa, będzie tracił na wartości wobec euro. W takiej sytuacji to nie jest tak, że my inwestujemy w euro. My zawieramy na przykład kontrakt najczęściej albo z domem maklerskim, albo na rynku instrumentów pochodnych regulowanych poprzez giełdę i izbę rozliczeniową z drugą stroną, zakładający to, że kurs euro wzrośnie względem złotego, a druga strona transakcji zakłada dokładnie przeciwnie. W tym przypadku to nie jest tak, że my mamy jakąś inwestycję, którą gdzieś przechowujemy w sejfie, a po prostu rozliczana jest różnica kursowa w momencie, kiedy chcemy z tej inwestycji wyjść. Takie inwestycje, czy można powiedzieć pewna forma spekulacji, mają raczej charakter względnie krótkoterminowy. To jest zwykle one są dokonywane od nawet kilku minut do powiedzmy sobie kilku miesięcy. Raczej nie dłużej, ponieważ właśnie to nie jest jakaś forma inwestycji, która przynosi stały dochód, tak jak akcje czy obligacje. No i właśnie dla tej formy wejścia w jedną walutę względem drugiej, kontrakty wydają się być najbardziej wygodnym narzędziem. Jeśli chodzi zaś o waluty jako składnik inwestycji, no to jest to zazwyczaj nieodzowne w momencie, kiedy inwestujemy w zagraniczne aktywa, takie jak akcje czy obligacje, czy też akcje i obligacje zapakowane w jakiś fundusz, choćby ETF notowany na giełdach. Tutaj najczęściej, a w zasadzie zawsze, te aktywa notowane są w innych walutach. Jeśli chcemy kupić ETF trzymający jako zabezpieczenie złoto, no to najczęściej będzie to taką walutą bazową będzie amerykański dolar, niezależnie od tego, w czym ten ETF jest notowany, czy w funtach, czy w euro, czy w dolarze. No złoto jest notowane w dolarze, więc jeśli wartość złota będzie rosła w dolarach, ale dolar amerykański będzie taniał względem złotego, no to też musimy to wziąć pod uwagę. No i w tym momencie Dolar amerykański jest częścią naszej inwestycji w złoto. To samo będzie miało miejsce, jeśli inwestujemy powiedzmy w niemieckie akcje czy w ETF na niemieckie akcje, gdzie w tym momencie walutą bazową jest euro. To jest w momencie, kiedy wartość takiej inwestycji wyrażona w euro będzie rosła, ale złoty będzie się umacniał wobec euro, to ta nasza stopa zwrotu będzie pomniejszona. Może być oczywiście odwrotnie, może być tak, że wartość inwestycji będzie rosła i dodatkowo euro będzie zyskiwało względem złotego, no to wtedy ta nasza stopa zwrotu będzie jeszcze większa. Więc w tym przypadku po prostu waluta jest pewnego rodzaju częścią składową stopy zwrotu z inwestycji zagranicznej i powinniśmy być tego świadomi.